Cześć, witam Was wszystkich ponownie na naszym kanale. Na wstępie chciałem Was przeprosić za, za to, że usunąłem ten filmik, co był wcześniej nagrywany, ale no niestety komuś się nie spodobało to i musiałem usunąć. Także <clears throat> nagrywam następny filmik. Tu już jestem u, u gołąbków. Chciałem Wam pokazać młodziaki nasze, jakie mamy na ten moment. Tu pierwsze młodziaki, dwa cepelki nakarmione. To jest po tej mojej parce starej. O, tak się prezentują. Nie wiem, czy to będzie widać. Ostrość tutaj zanika słoneczko. O, dwa młodziaki. Tu są. <clears throat> Tu mamy tiplerki, dwa. Już zaobrączkowane, żona zaobrączkowała. Dwa tiplerki. Tu na jajkach siedzą. Tu mamy tego tiplera. Nie wiem, czy będzie coś widać, czy nie widać. O, już jest duży. Agre- agresor. Bojownik. O, zobaczcie, jak daje. Tak jak mówiłem w wcześniejszym filmiku, dostaliśmy zaproszenie do telewizji, do T V P, na pytania na śniadanie. W tej kwestii się nic nie zmienia. Mieliśmy w niedzielę być, ale ze, ze względów logistycznych <clears throat> będziemy lipiec, sierpień. Jest to wyróżnienie dla naszego kanału. Działamy dziesięć miesięcy. Fajnie, że nas zauważono. Będziemy mogli opowiedzieć o naszej pasji, jaką są gołębie. Nie jest to łatwa pasja w tym kraju, ze względu na, widzicie, co się dzieje. Człowiek już nie może mówić, bo się nie podoba pewnym osobom, ale zostawię ten temat, przemilczę.
Po prostu masakra. Jeszcze raz Was przepraszam za usunięcie tego filmiku, ale no niestety. Tak to działa. Oglądajcie do końca, bo chcę tutaj właśnie chyba przedstawić ogłoszenie od kolegi, który ma do sprzedania cele, szesnaście cel. Gołąbki ganiają się na jajeczka. Tutaj chyba jest jeden motylek młody. Pokaż się. Nakarmiony jest. Pierwszy motylek w tym roku. Zobaczymy, co z tego będzie. Czy będzie żółty, czy czerwony. Po żółtej samiczce i ciemnym samczyku czerwonym, takim krwistym. Już, ej, no co ty dziobiesz swojego? To masz sieć. Teraz temat tych wysyłek. Nie dostaliśmy jeszcze odpowiedzi z Ministerstwa Aktywów Państwowych. Czekamy na wiadomość. Jeżeli coś będziemy wiedzieli, to oczywiście damy Wam znać na naszym kanale. Jutro tutaj jeden pan przyjedzie po felkę czarną, o tą samiczkę. U mnie ona nie ma pary. Gołąbki w dobrej kondycji. Słoneczki, cepele. Mówię, lipiec, sierpień udamy się do Warszawy na, na zaproszenie od T V P dwa. Opowiemy o naszej pasji.
Pogoda ładna, gołąbki zdrowe, grukają, fajnie. A jestem trochę przybity, powiem wam, kurde, że masakra, że nikogo nie obraziłem, nikogo nie ten, a takie są kłody rzucane pod nogi. A szkoda gadać. Wrzucam filmik od kolegi tutaj Dawida. Jakby ktoś chciał numer telefonu, to zapraszam do kontaktu. Cele szesnaście sztuk. Tutaj mają miejsce na karmę. Tutaj daliśmy im gryt, dolwit lęgi i wispumin mają tak. I gołąbki mogą sobie pobierać. O, po, ten młody jest po tej samiczce żółtej. Po tej samiczce. I ona jest z czerwonym samczykiem. Widzę, krymeczki się też ganiają na jajka powoli już. Tu motyle, tu drugie motyle. Może się uda coś trafić z jajkami. To jest ten młodziak jeden, tiplerek. Ta samiczka karmi tego motylka ze starym samcem. Mam nadzieję, że te felki tutaj też się na, nałożą jajeczkami zaraz, ale zobaczymy. Uciekam, tyle ode mnie, mówię. Ciężki jest los. Człowiek chce, żeby było dobrze, to jeszcze, jeszcze są niezadowoleni. Także zapraszam teraz na cele. Oglądajcie do końca. Tutaj kolega Dawid przedstawi je. Można je zakupić. Cena do negocjacji, także jak ktoś chce namiar, to proszę pisać. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.
Witam wszystkich. Tutaj kolega Rafał pozwoli mi się dokleić do sobotniego filmu na kanale, za co bardzo dziękuję. Chciałbym tutaj zaprezentować taką realizację szesnastu cel.
rozpłodowych dla gołębi. Każda cela jest osobno. Są one ustawione na takich piórołapach dziesięć centymetrów wysokości. Chodzi o to, żeby ta dolna cela nie leżała bezpośrednio na ziemi. Taka realizacja jest na sprzedaż. Pokażemy może, jak to wygląda wymiarowo. Szerokość takiej celi to jest pięćdziesiąt sześć centymetrów. Głębokość pięćdziesiąt pięć. Tutaj te fronty są pięć centymetrów wysunięte, aby po prostu gołębie z boku się nie widziały. Wysokość mamy czterdzieści trzy centymetry. Ruszt metalowy solidny. Łatwo można umyć po sezonie. Taca na odchody. Bardzo duża, solidna. Centymetr grubości. Jest to płyta M D F laminowana. Drzwiczki sosnowe, czopowane. Tutaj są takie pręty. Nie jest to drewno, jest to, są to pręty aluminiowe. Drzwiczki zamykane na taką zasówkę. Otwierane góra-dół. Jedne jak i, jedne jak i drugie drzwiczki można otworzyć. Z boku mamy sklejkę dwunastkę po bokach. Jedna jak i druga strona sklejka dwunastka. Góra-dół mamy sklejkę piętnastkę. Na plecach mamy sklejkę czwórkę. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to taka realizacja jest na sprzedaż. Są to moje cele, nowe, nieużywane. Każda cela osobno. Koszt takiej celi to jest sto siedemdziesiąt złotych. Jest możliwość obejrzenia na żywo w okolicach Kościerzyny na Kaszubach lub wysyłka. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zadzwonić, napisać, wyślemy, także nie ma problemu. Także tyle ode mnie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.